Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić czytanie na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego dla wszystkich lwów. Eee, oczywiście serdecznie Wam dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze, które są dla mnie bardzo miłe. Eee, dzięki temu mój kanał może istnieć. Przepraszam Was też za odgłosy z zewnątrz, bo tam na zewnątrz są jakieś roboty drogowe. Eee, Przypominam też, że czytanie jest długoterminowe, ogólne i nie będzie ze wszystkimi oczywiście rezonować, bo to jest niemożliwe, żeby jedno czytanie rezonowało. Proponuję tego nie dopasowywać na siłę tego czytania do siebie. Z jaką energią wchodzą lwy? Co jest podstawą tego? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co przychodzi? Co w myślach, w głowie, w planach? Jaka jest energia przy Was? Jaka z zewnątrz? Czego się nie spodziewacie? I wynik. No tutaj takie dość pozytywne karty, chociaż na środku tu macie już tą siódemkę mieczy. No tutaj jest świat. Otwarcie się na świat, otwarcie się na ludzi, kontakty ze, ze światem, wyjazdy za granicę, do pracy, w ogóle kontakty z ludźmi z zagranicy, może jakieś kontrakty, może jakieś delegacje za granicę. Również zakończenie jakiegoś długoterminowego cyklu i rozpoczęcie jednocześnie czegoś nowego. To jest karta brama, czyli przejście na nowy, jakiś taki nowy cykl, który po prostu może być dla Was lepszy. Także tu takie widzę energię na ten miesiąc. Na środku to jest pokazane, że albo lwy muszą być sprytne, przebiegłe w czymś, albo muszą uważać na osoby, albo takie sytuacje, w których mogłyby być oszukane. Bo tu jest ta siódemka, ona jest tak pokazana właśnie sprytnie na tej karcie, ta grafika, że tu osoba ukrywa się, ucieka, też jest pokazana jakby pod osłoną nocy, za, tak patrzy za sobą, prawda, czy ktoś nie podgląda, nie widzi tego, co ona robi. No to tak może być, że ktoś tutaj tak w ten sam sposób um, Działa. Albo wy będziecie działać tak sprytnie, żeby was ktoś tylko przypadkiem nie zobaczył, albo jakieś osoby będą ukrywać jakieś działania przed wami, tak żebyście wy czegoś nie zobaczyli. Może być też, że wy y, jesteście oszukiwani przez kogoś. Bo tu jest pokazane, że jest brak równowagi, brak balansu w czymś. Nie ma takiej stabilności. Ale również może być tak, że ta karta będzie oznaczać zmianę waszych planów również, czyli jakieś macie plany swoje względem jakichś osób, względem jakiejś pracy, bo normalnie dwójka w pozycji prostej oznacza, że mamy jakieś dwie opcje, musimy podjąć decyzję. No to tu pokazane jest, że wy jakąś podejmujecie decyzję, tylko może o niej nie mówicie na przykład. Czyli albo ktoś przed wami ukrywa, że coś, jakąś decyzję podjął, że wybrał coś, albo wy po prostu nie mówicie nikomu o tym, że, czy nie mówicie komuś, kto jest z wami, że wy wybieracie coś, albo że mieliście jeszcze jakąś inną opcję i zdecydowaliście się na jakieś, na jakąś osobę, na jakąś sytuację, na jakąś pracę. Podstawą tego jest cesarzowa, czyli albo jakaś żona, albo jakaś matka, jakaś szefowa, jakaś osoba, e, która jest żoną. Czy może być, że wy tu wybieracie jakąś osobę? No, bo tu jest uwolnienie się od jakiejś toksycznej osoby. Tu jest albo obsesja na punkcie tej osoby. Tak więc tu takie się pokazują takie, takie energie. I tu jest też kłamstwo, że tu wyjdzie jakieś kłamstwo, wyjdą jakieś manipulacje na temat tej osoby, na temat jakiejś kobiety, nie wiem. I wy tu będziecie podejmować jakieś decyzje związane z tą osobą. Albo ta osoba jest toksyczna i wy tutaj przed nią ukrywacie coś, co pomaga lub przeszkadza. Pomaga cierpliwość, przeszkadza za nadmierne myślenie. Czyli za dużo myślicie. Za dużo przerabiacie w głowie. Odchodzi, odchodzi osoba. Byk, panna, koziorożec. Tu w tej karcie jest byk i waga. Ale niekoniecznie. Odchodzi byk, panna, koziorożec. Odchodzi jakiś romans z tą osobą. Coś się rozpoczęło.
Może i nagle się zakończyło. Chociaż dawało podstawy do tego, żeby to było coś poważnego, ale niestety to odchodzi. Skoro odchodzi, to znaczy, że to jest, nie ma króla, nie ma królowej, więc to się nie rozwinęło w dalszym kierunku, tylko zostało na takim etapie tego rycerzyka, czyli coś takiego nie, nie, niepewnego. No to znaczy, zawsze ja mówię, że te monety to mówią o stabilności i pewności. No ale gdyby to był król, no to bym mogła powiedzieć, że tu jakaś poważna osoba odchodzi. Natomiast tutaj to dopiero było, tak raczkowało jakby, bo rycerz monetowy to się tak powoli rozpędza, jak żółw, czyli coś tak powoli, powoli szło, jakiś romans i się zatrzymało na jakimś etapie i odchodzi do przeszłości. Że możliwe, że wy tutaj e, mieliście, macie lub będziecie mieć jakiś romans z jakąś osobą, która jest zajęta i będziecie to ukrywać. Będziecie to ukrywać, będziecie czekać na coś, będziecie dużo myśleć, chyba że już to się zdarzyło. Będziecie mieć obsesję na punkcie tej osoby. No i tu jest pokazane, że no, wieża, po drugi raz, dwa razy wieża. Będzie tutaj, będzie tutaj, no wieża akurat w tej pozycji ona trochę łagodniej działa. Albo po prostu coś tu się miało zawalić, jakieś bicie z myślami były lub będą i się nie zawali. Wy już będziecie pewni, że coś się tu zawali, bo to jest z zewnątrz. To jest wszystko z zewnątrz, czyli może być, że to osoba jakaś miałaby być przyczyną tego, że wam się coś ma zawalić. No to się to nie zawali. Nie zawali się. Nie będzie jakiejś tragedii. Choć moglibyście tak myśleć, że się tak wydarzy. No. No i tu jest pokazane, że to jest związane z domem, że to jest związane z jakimś małżeństwem, z jakąś e, relacją. Tutaj e, dom stoi do góry nogami, wasze bezpieczeństwo do góry nogami, sypie się, e, ale w tym wszystkim wy się tu dogadujecie. Tu jest znowu dwójka, że podejmujecie jakąś decyzję. Tu podejmujecie jakiś wybór, tu podejmujecie jakąś decyzję, bo dogadujecie się z jakąś osobą.
Jaka jest energia przy Was? No wy się tu blokujecie emocjonalnie i ogólnie się blokujecie. Nie możecie ruszyć z czymś do przodu. Tu chcielibyście wyjechać gdzieś, coś zostawić, może, e, może taka sytuacja się wytworzyła, że z chęcią byście to wszystko zostawili i uciekli. E, I dużo myślenia jest, dużo zastanawiania się, co z tym wszystkim zrobić. E, tu takie jest też e, sięganie do jakichś wspomnień, do tego, co było, co by było, gdyby. No, także... No i tutaj jest znowu, że coś się nie wali. Dwójka, znowu dwójka, znowu, czyli jeżeli podejmiecie odpowiednią decyzję, odpowiednią, nie wiem, co to będzie za odpowiednia. Każdy, każdy wie, jaka jest dla niego najlepsza decyzja. Jeżeli to będzie odpowiednia, to jest taka, która nie jest dla wszystkich, ale dla każdego jest inna decyzja. Każdy, każdy lew, który ogląda i, i widzi tutaj siebie w tym czytaniu, no to może, e, tak powiedzieć, podej-, podjąć jakąś decyzję w sprawie czy tego związku, czy jakiejś sytuacji jeszcze innej, może pracowej, może jakiejś innej, e, jakiejś w rodzinie, z jakieś, jakie kontakty z, z jakimiś ludźmi, którzy blisko mieszkają, obok, jacyś znajomi, bo to może dotyczyć wszystkich relacji, różnych, z różnymi osobami. To nie muszą być stricte relacje damsko-męskie. I tu jest pokazane, że jeżeli wy podejmiecie odpowiednią decyzję, to to się tutaj nie zawali. I wy o tym myślicie. I wy o tym myślicie. Bo to są arkana wielkie. Tutaj są arkana wielkie. Dużo jest. No, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No jeszcze zaraz zobaczymy. Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie. Że los wam przyniesie jakąś rozwiązanie. Pozytywne rozwiązanie danej sytuacji. Będziecie się czuć spokojnie, stabilnie i w takiej harmonii wewnętrznej, czyli będziecie taki wewnętrzny spokój. E, tutaj będziecie się czuć dobrze. Czyli ten los, zmiana kierunku, zmiana jakiejś sytuacji, obrót o sto osiemdziesiąt stopni spowoduje, że wy tu w tym momencie się poczujecie dobrze. Czyli prawdopodobnie jakieś decyzje, które tu będziecie podejmować, jakieś wybory, jakieś rozmowy, jakieś kontakty, że będziecie się z kimś dogadywać, spowodują to, że tu się to obróci na waszą korzyść.
No i tutaj będzie zakończenie jakichś trudności i wyjazd. Będą też jakieś kontakty, rozmowy, będą, e, tak jak powiedziałam, jakieś ruchy, dużo i przyspieszenie w jakimś działaniu. Spowoduje to, że zakończycie jakieś trudności, zakończycie coś trudnego, co wam bardzo ciąży, co jest bardzo trudne do was, odpowiedzialne, za duża odpowiedzialność na was ciąży na przykład. Czujecie, że, że macie za dużo zadań do zrobienia, że za dużo ktoś na was zrzucił obowiązków i potrzebujecie się z tego uwolnić. Może być, że to jest w pracy, może być, że to jest w jakimś związku, ktoś na was rzuca wszystko, całą odpowiedzialność na was rzuca za coś, albo za dom, albo za rodzinę, albo za związek, albo e, za to, że się ktoś tutaj dowiaduje o czymś i rzuca odpowiedzialność za to, że się rozlatuje związek, to ktoś na was zrzuca odpowiedzialność. No. Ale tu nie ma pokazanego rozwodu. Tu nie ma pokazanego rozwodu. Bo te wieże są w odwrocie. Tu jest dogadanie się, wprawdzie jest problem w związku i w domu, ale rozwodu nie ma. Czyli może być, że coś jest do przegadania, do wyjaśnienia, do powiedzenia całej prawdy komuś i próbowanie naprawiania czegoś. Bo tu jest tak, jakbyście wy ukrywali coś, coś, co was bardzo przyciągało. Może być, że kobieta, jakaś obsesja na punkcie jakiejś baby, albo kobiety miały jakąś obsesję na punkcie jakiegoś faceta. Też tak może być. No, bo tu się kończy jakiś romans z jakimś facetem, no. Czyli z jakimś tutaj przede wszystkim jest pokazany ten ziemski, ale niekoniecznie. Tu też jest koziorożec pokazany. I wtedy tu, jeżeli się coś wyjdzie na jaw, to to jest pokazane jakby ukrywanie. Nie pokazane jest, żeby wyszło na jaw, żeby wyszło na jaw, ale ktoś się chyba domyśla czegoś, bo jest tutaj to odwrócone. Czyli jakby w tym domu coś jest nie tak. Albo dajecie poznać po sobie, że coś nie, nie, nie ten, że jest nerwówka i nie umiecie się dogadać. Albo po prostu osoba ma dobrą intuicję i sama wyczuwa, że coś jest pomiędzy wami nie tak. No. Summa summarum, jeżeli wy tu odpo- odpowiednie decyzje podejmiecie, to tu się poprawi i jakby ta, ta ciężkość się zakończy i ruszycie do przodu dalej.
Czyli tu w tym czytaniu jest takie jakby zawirowanie w związku z powodu jakiejś, no po prostu słabości nagłej, może jakiejś takiego. Nie wiem. No tu jest pokazany jakiś skostniały związek. To jest związek, w którym się nic nie dzieje, no. W którym no nie ma żadnych jakichś takich emocji, nie ma jakiejś ekscytacji, no, że jest tak nudno. No i może tu ktoś na przykład zapragnąć jakiejś takiej ekscytacji na zewnątrz. Jest tu pokazana śmierć. Śmierć oznacza definitywne zakończenie. W tym przypadku może być tak, że radą by było, aby definitywnie zakończyć takie historie, czyli po prostu nie wchodzić więcej w takie sytuacje, które spowodują u Was właśnie tutaj taką sytuację, że prawie na granicy zawalenia się czegoś, że definitywnie kończycie z jakimiś na przykład romansami, bo sobie zdajecie sprawę, że nic z tego dobrego nie wychodzi, może macie jakąś osobę w związku, no cesarzowa też może oznaczać, że macie osobę w związku jakąś poważną, z którą po prostu jesteście długo, to jest pokazane długo i e, długo, tak, siedem, siedem kielichów również, monet oznacza również długo i może nie chcecie z nią e, zakończyć związku, tylko brakuje wam tego, co było na początku tego związku. No to może tu jest pokazane, tu jest też skorpion pokazany. Nie wiem, czy skorpion ma coś do tego. No. I radą jest, bo śmierć również oznacza transformację, przewartościowanie, przewartościowanie danie, danego, danego związku. Czyli zdanie sobie sprawy, ile jest wart ten związek dla osoby spod znaku lwa, jakiejkolwiek, której pasuje to. Czy jest ta osoba dla was coś warta, z którą jesteście? Czy tamta druga, z którą na przykład mieliście romans, jest ważniejsza dla was? No. Czyli przewartościowanie jakieś, jakieś po prostu może zasad też, może jakichś wartości takich, jakichś moralnych, no nie wiem. W każdym bądź razie jest tutaj duża przemiana, duża przemiana i definitywne zakończenie. I tu bym tak radziła. Więc serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i do następnego razu.